Witam ponownie. Dotarło kolejnych pięć numerów. Że z tego, co zdążyłem zauważyć, są to dalsze części silnika. Mamy numer dziewiętnaście, numer dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Widzę, że... A, no właśnie, tutaj zapomniałem. Pensety nawet dali do tych drobnych elementów. Dali, no. Zapłaciłem za nią, wiadomo. dwadzieścia dwa i dwadzieścia trzy. Tutaj widzę nawet chyba bagnet jest do oleju. <laughs> Także takie to detalizmy. Dziewiętnastka. Co to mamy w tej dziewiętnastce? Czyli wiadomo, no jest trochę tego drobnicy bardzo dużo. Znowu taki jakiś nie bardzo jestem gadaty dzisiaj, ale tak to czasem bywa. Raz się człowiekowi buzia nie zamyka, a innym z kolei razem nie bardzo jest chęć do dyskusji jakiejkolwiek, ale że tak powiem, skoro jeszcze nagrywamy, niech leci po kolei, jakby nie przerwać. I kolejne części silnika. Dwudziestka. Gdzie my tu mamy? Strona kolektora ssącego, ssącego prawa, uwaga. Czy on mi nie chce tej znowu tej ostrości łapać? Także no, co to mogę, mogę pokazywać? No jest trochę tego. Wiadomo. Zaraz przysiadam. Składam to.
Uncle Joe, no tak. Osłona, co dalej będzie? Osłona głowicy cylindrów i termostat. Dobra. No to patrzymy na te głowice i termostaty. Tu mamy tak. Sporo całkiem do kręcenia widzę tych śrubek będzie. Teraz. Dobra, to jedziemy dalej. Tu. No jest, że tak powiem, pokaźny też ten silnik, naprawdę. Przyłożyli się do tego, żeby to jakoś wyglądało. Kolejne elementy. Znowu masa śrubek. No nic dziwnego, że dali tam nawet tę pensetę. Jest tu drogi. Jest tu drogi. Co my tu mamy dalej? Wraz z kolejnym śruby mocujące. Dobra, znowu jakieś termostaty, bla bla bla. Ale jest, są przewody nawet. To są przewody zapłonowe. Jak mniemam, bo są bardzo, bardzo cienkie. Cieniutkie są. Że to będą chyba przewody zapłonowe po prostu. Tak to wygląda. No nie powiem, jest. Sama masa tego to jest niewielka, bo tam raptem ta przesyłeczka ma trzysta gram, trzydzieści deko. Ale jest, będzie tutaj sporo zabawy. Dzisiaj przy tym wszystkim, no jednak tak jak mówiłem, przewody zapłonowe to są. Imitacja znaczy, w sensie, żeby być tak ładnie. Dobra, tutaj co my tu mamy? Znowu masa śrubek. Małych, bardzo małe są te śrubki. Przyglądałem się, to naprawdę to jest kurczę. No, ja nie wiem, czy mój wzrok podoła z tym. No, a jednak, no bagnet, dobrze. Mam bagnecik. No, będzie wyglądał ten silnik, nie powiem. Bardzo szczegółowo. No, ciekaw jestem, czy to już jest całe. Czy to już jest całe, czy jeszcze coś tu brakuje.
Mam wrażenie, że coś mi słabiej łapie ten telefon, jak ma ustawione yy, stabilizację, jak ma ustawioną, to chyba chyba gorzej ostrość łapie wtedy. Coś mi się wydaje. Co? No jednak nie. Dalej będą znowu elementy silnika za miesiąc. No i tu widzę chyba paski klinowe. Tak to wygląda przynajmniej. No dobra. To idę składać w takim razie i zobaczymy, co to wyjdzie po wszystkim. I jesteśmy trzy godziny później około. Yy, dlaczego trzy godziny? No trzy godziny. No było trochę tych części jednak drobnych. <laughs> Potrzeba było trochę cierpliwości więcej niż zwykle. Ale znowu mała niespodzianka pojawiła się. No druga powiedzmy, no to jeszcze nie ma tak źle. No. dwadzieścia trzy numery. Złożyłem drugą reklamację w tej chwili na jeden z elementów, ponieważ zabrakło tego żółtego. Niestety go nie było w opakowaniu. Natomiast te żółte były dwa, pomimo tego, że potrzebny był jeden. No gdzieś tam się pierdyknęli po prostu w pakowaniu. W każdym razie reklamacja złożona. Dzisiaj już dostałem, yy, dzisiaj już dostałem, yy, że tak powiem, potwierdzenie przyjęcia i że przyślą mi po prostu kolejny numer pełny, cały dwudziesty drugi i do ponownego złożenia. Ten element ma być dokładnie w tym miejscu, gdzie jest ta dziurka. Także spokojnie go sobie przykręcę. Od drugiej strony będę miał dostęp. O, już obadałem temat, dlatego cały dwudziesty trzeci złożyłem po prostu numer. Choroba. Z pominięciem tego, a to się, a to się dokręci, jak przyjdzie. Jak widać, wygląda to całkiem nieźle. Przynajmniej tak mi się wydaje. No. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Także tak. Czekamy miesiąc czasu teraz, chyba że tamten jeden doślą wcześniej, ale wątpię, przyślą to po prostu razem z kolejną przesyłką. Prawdopodobnie, tak jak miało to miejsce w przypadku zawieszenia wtedy, kiedy nie było tego magnesu. Chciałem sam magnes, żeby go nawet dokleić. Póki co, na chwilę obecną, ani grama kleju tutaj nigdzie nie użyłem. Wszystko się trzyma na wkręt, wcisk i tyle. Taki sobie, że tak powiem, dałem, dałem sobie, jak to się mówi. Ach, no wypadło z głowy, co ja sobie dałem. No dobra, wiecie, o co chodzi. Taki, taki po prostu wyzwanie, że nie użyję ani grama kleju nigdzie. No zobaczymy, czy mi się to uda. Zresztą tak przewiduje producent chyba. Tak mi się wydaje. No dobra. To tyle. Czekamy miesiąc na kolejne.